Cześć siemanko, ja jestem Natalia, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj, jak widzicie w opisie, możecie nie tylko zgarnąć parę gifcików, ale również możecie wspomóc Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. I to dokładnie o to w tym odcinku chodzi. Jak widzicie, właśnie przenieśliśmy się na link do strony Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, a dokładnie do mojej e-skarbonki. O, tutaj macie zaznaczone, że to jest właśnie moja e-skarbonka, w której będziecie mogli robić wpłaty, dowolne wpłaty od 5 zł w górę. Jak widzicie, są tutaj wyznaczone kwoty 10, 20, 50 oraz 100 zł. Ale jak widzicie, jest również wpisana kwota dowolna. Kwota dowolna będzie wynosiła minimum 5 zł, aby wziąć udział w giveawayu. Wydaje mi się to całkiem fair, ponieważ każda z tych nagród, które właśnie tutaj są wymienione, jest warta dużo, dużo więcej. Zapewniam Was. Już za chwilę pokażę Wam, co możecie wygrać, ale żebym miała stuprocentową pewność, że to właśnie Wy wpłaciliście pieniądze, będziecie się właśnie tutaj podpisywać swoimi nikami z YouTube'a. Wszystkie osoby, które wpłacą od 5 zł w górę, będą mogły wziąć udział w giveawayu. Już przenosimy się na scenę ogólną, a ja powiem Wam, co będziecie mogli wygrać w dzisiejszym odcinku, jeżeli tylko dokonacie dowolnej wpłaty od 5 zł w górę. Do wygrania są 3 własnościowe konta Netflixa na 30 dni, konto CDA Premium na 2 tygodnie 2 razy, 2 pady do komputera, lampka do selfie, 2 razy PaySafeCard po 30 zł, 2 razy PaySafeCard za 50 zł i 1 PaySafeCard za 100 zł. Będą również wybrane gierki z Case Dropa do 30 zł, 3 sztuki. Wybrane gierki na G2A do 100 zł, 2 sztuki. Dwie takie oto piękne koszuleczki z WOŚP-a z 29 finału. Rozmiar dowolny, ponieważ wiem, że no moi widzowie pewnie mają wiele różnych rozmiarów, także będą to dowolne rozmiary, jakie napiszecie w komentarzach. Jedna koszulka uniwersalna, co oznacza, że będzie miała ona po prostu zwykłe serduszko. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy bez numeru finału. I również będzie to uniwersalny rozmiar. Dwa pakiety serduszek WOŚP.
Oraz wylosowana gra pudełkowa. Myślę, że to na tyle. Link do mojej e skarbonki macie w opisie, także ja zachęcam Was do wpłat 5 zł w górę i bierzecie udział w giveawayu. Oczywiście każda wpłata się liczy, nawet złotówka, ponieważ każda złotówka przybliża WOŚP do większej pomocy. Z mojej strony to tyle. Ja zapraszam Was również na moje social media, na codzienne live'y u mnie i u Skowrona. Link do naszych kanałów macie w opisie. Siema!